Dzień dobry, kłaniam się Państwu. Goszczę dziś Janusza Korwina Mikkego. Z premedytacją to odmieniam. Czy pan wie, panie prezesie, że zmieniono reguły w sprawie odmiany pańskiego nazwiska?
Pan wybaczy, ale to nie będą żadne komisje mówiły, jak się mówi, tylko ludzie decydują. Język należy do ludzi, a nie do komisji. Ja do dzisiaj nie uznaję reformy z 1936 roku. Piszę puchar przez samo H, bo to pijani ludzie to byli, ja mam relacje z tamtych opowiedzenia, to pijani ludzie siedzieli sobie w Łodzi i robili radosną twórczość, a to zmienimy tak, a to zmienimy tak. Nie uznaję tej. Ludzie mówią i język należy do ludzi, a nie do państwa.
Czyli uzus językowy, ale tu jest takie ładne uzasadnienie, że słaba świadomość heraldyczna występuje u nas, dlatego ten pierwszy człon, który kiedyś był nieodmienny, teraz się odmienia.
No i jeżeli ludzie uparli się odmieniać herb Korwin, piszą Korwina, no to widocznie trzeba odmieniać Korwina i koniec. No.
No właśnie, bo moje pytanie jest takie, czy pan...
A to dlatego, że ludzie tak chcą, a nie dlatego, że komisja postanowiła.
Czy wolność, czy reguły jednak?
W języku decyduje wolność.
A w polityce?
Najważniejsze rzeczy, rynek, język i tak dalej, powstały bez pomocy państwa. W polityce, no to trzeba to zrozumieć, że dlaczego jeździ lokomotywa? Bo panuje wolność cząsteczek pary, w kotle nikt z tym cząsteczkom nie przeszkadza latać jak chcą, ale wcześniej jest stalowa ściana, takie reguły prawa, które powodują, że ta para nie ucieka na zewnątrz. Muszą być dwie rzeczy. Wolność i praworządność. Muszą być dwie rzeczy jednocześnie.
Czy w następnych wyborach, bo ten objazd ja rozumiem jako studialny poniekąd, obawia się pan wcześniejszych wyborów?
Obawiam się wcześniejszych wyborów, bo jeżeli Platforma mówi, że wybory będą na jesieni, to najprawdopodobniej znaczy, że będą na wiosnę.
<laughs> No tak, jeszcze Żary i Zielona Góra, ale
Tak, będę o 15:30 w Łódzkiej Szkole Humanistycznej właśnie w Żarach, a o 18:00 w klubie Kawon w Zielonej Górze.
chciałem spytać, bo wczoraj spotkanie w hotelu Fado, ponad 200 osób, dzisiaj trudno wyciągnąć gorzowian w wieczór taki mroźny. Była ostatnio taka próba, nawet o świcie nieomal, takiego komitetu poparcia, gdzie przyszli organizatorzy i to się spóźnili. Więc te 200 osób to jest chyba sukces organizatorów również.
Pana, ja nie liczę ludzi na ilość, tylko liczę na poparcie przy wyborach. I naprawdę jestem święcie przekonany, że ludzie mają wreszcie dosyć tej bandy czworga, tych wszystkich PSL-ów, PiS-ów, PO, SLD, nazywanych tam lewicą, prawicą. To jest po prostu banda złodziei, której celem jest, że tak powiem, się nakraść u żłobu, być u żłobu i ich nie różni nic ideologicznie. Nic ideologicznie. Ani SLD nie jest partią socjalistyczną, ani PO nie obniżało podatków, ani PiS ich nie podnosił, prawda? PSL to robi to, co koalicjant każe, tylko chce być u żłoba. Jest to banda złodziei, powiedzmy jasno, i trzeba całą bandę czworga, czy w tej chwili już pięciorga, usunąć od żłobu.
Mocno powiedziane, ale to pan czwarte miejsce zajął, jeśli dobrze pamiętam, w wyborach prezydenckich.
To prawda.
Czy liberalizm w takim wydaniu jak Hayek, Friedman, Nowek ma jeszcze szansę powodzenia? Bo pisze najwyższy czas na pierwszej stronie Balcerowicz rżnie głupa, parafrazując pańską wypowiedź.
Tak. No kiedy ja akurat, mimo że to jest moje byłe pismo, ja akurat nie podzielam tego tytułu. Uważam, że to ci, którzy walczą z Balcerowiczem w tej chwili, rżną głupą, bo chcą nas obrabować z pieniędzy. Natomiast proszę nie mylić dwóch rzeczy, liberalizmu i tolerancji.
Mówię o liberalizmie gospodarczym.
Liberalizm oznacza nie w ogóle w każdej dziedzinie. Liberalizm oznacza, że prawo nie przeszkadza ludziom działać. A tolerancja oznacza, że jak ktoś łamie prawo, to jesteśmy dlatego tolerancyjni. Otóż nie. U nas będzie bardzo mało przepisów, bardzo mało praw, ale za to za ich złamanie będą bardzo surowe kary.
Wczoraj na spotkaniu z panem było mnóstwo młodych ludzi i to również silnych mężczyzn. Do nich się pan w pewnym momencie odwoływał, mówiąc o agresywnych mężczyznach jako prawdziwych. Co pan im właściwie zaproponował? Ja byłem na tym spotkaniu i nie bardzo złapałem czekanie na to, aż się system rozwali.
Nie, ten system się oczywiście musi zbankrutować, bo ustroje padają nie dlatego, że są okrutne, złe i niesprawiedliwe, tylko dlatego, że bankrutują. I właśnie widzimy, że bankrutują. Finanse państwa upadają, fundusz emerytalny najważniejszy bankrutuje, prawda? I o to chodzi. I my musimy być gotowi na to, żeby budować nowe państwo, kiedy zbankrutuje ta piekielna Trzecia Rzeczpospolita. Ten ustrój zmontowany celowo i świadomie, powtarzam, przez bezpiekę w 1988 roku.
Ale pan w tym brał udział jakoś. Przecież był pan parlamentarzystą
Nie, ja nie byłem przy okrągłym stole.
w pierwszej kadencji Sejmu pan zasiadał.
No, udało nam się wtedy wejść do Sejmu i przepraszam bardzo, ja już zastałem ustrój już zbudowany, prawda?
Oj, w 92 roku to on taki zbudowany znowu nie był.
A to jest, wie pan, sprawa, panu chodzi oczywiście o ustawę lustracyjną, uchwałę lustracyjną.
No właśnie, był pan sprawozdawcą, ale też twórcą, autorem.
Nie, ja byłem autorem tej ustawy. I wie pan, żebym wiedział, co z tego wyjdzie, to ja bym tej uchwały, broń Boże, nie zgłaszał.
Aha.
Zaczęliśmy od pierwszej rzeczy, mianowicie trzeba było zacząć lustrację od Trybunału Konstytucyjnego, a nie, bo myśmy zapomnieli, że on obejmuje sędziów, ale przecież sędzia Trybunału nie jest sędzią w sensie prawnym i sędziowie, agenci, którzy tam byli w Trybunale, obalili nam tę uchwałę, są bezprawnie. Poza tym ona nie została wykonana. Proszę pamiętać, że 85% agentów SB pracowało dalej dla UOP-u i teraz pracuje dalej dla ABW.
To zwykle się tak dzieje przy zmianach ustroju.
No nie, oczywiście. I Macierewicz, ale proszę zrozumieć, czym my się różnimy od PiS-u, bo ja z obrzydzeniem patrzę na to, co robi PiS. Bo PiS traktuje bycie agentem jako to, że on pracuje dla PRL-u, to jest źle. A ja mówię, że brzydkie jest, że on kapuje. Natomiast bycie agentem legalnego państwa, jakim była PRL, nie jest niczym hańbiącym. Myśmy chcieli ujawnić, a nie chcieliśmy robić nikomu z tego powodu żadnych przykrości. Chodziło o to, żeby ci ludzie nie mogli być szantażowani. O to chodzi, bo przecież Jeżeli mamy 300 posłów, agentów bezpieki, to w każdej chwili może podejść ktoś z bezpieki i powiedzieć, słuchajcie, macie głosować za tą ustawą, bo jak nie, to ujawnię, żeście byli agentem, prawda? Rosjanie mieli kopię wszystkich naszych akt. Do 1984 roku na Rakowieckiej urzędował rezydent wywiadu sowieckiego. I podejrzewam, że Rosjanie mają kopię wszystkich akt do 1984 roku, co najmniej. Co najmniej. I Rosjanie mogą w każdej chwili szantażować, prawda, ludzi. W okresie smuty w Rosji, kto wie, komu oni sprzedali <laughs> te informacje, prawda? Może Amerykanom, może komu innemu. Za dolary wtedy można było w Rosji kupić wszystko. W związku z czym ja chciałem to ujawnić, żeby nie było możliwości szantażu. Natomiast PiS robi z tej ustawy coś, co on chce tych ludzi zamordować, potępić, prawda?
Wyszło jak wyszło.
No coś strasznego zrobili z tego. A, oni nawet ujawniali oficerów wywiadu, rozumie pan?
No to jest szaleństwo swego rodzaju. Panie prezesie, w najbliższych wyborach UPR i WiP razem, tak?
Tak.
To dziwna historia była, niezrozumiała dla wielu.
To znaczy ja nawet nie wiem, czy jestem w tej chwili prezesem WiP-u, czy prezesem UPR WiP-u, dlatego, bo sąd w każdej chwili może wyrejestrować WiP, a zarejestrować UPR WiP.
Mhm.
To może to już zrobił wczoraj na przykład, <laughs> o tym nie wiem.
Fachowcy mówią, że z PR-u i z politycznego marketingu dwuja.
Bo my się nie zajmujemy PR-em.
Mając dwie takie marki, Janusz Korwin-Mikke i UPR już ukształtowane naraz jakieś wolność i praworządność.
Ale to jest kwestia, teraz wracamy do UPR WiP, prawda, do tej nazwy. Być może zmienimy nazwę na Ruch Korwin-Mikkego, jest taka możliwość. Oczywiście, że tu chodzi o markę UPR, tylko z drugiej strony nas nie interesuje PR.
Ależ dzisiaj wybory się wizerunkowo odbywają.
Ale ja wolę z mądrym zgubić niż z głupim znaleźć.
Czyli znowu przegrać wybory?
My nie przegramy tym razem, bo ludzie są rozczarowani tej bandy.
Czy idą państwo sami do wyborów?
Co?
Idą państwo samodzielnie, czy w jakiejś koalicji?
UPR, WiP, ruch, tak, idziemy sami do tych wyborów w zasadzie, bo to nie ma sensu. Ludzie, każda rozmowa z tymi złodziejami z bandy czworga to jest podanie palca, no,
Mocno pan to ujmuje.
ale proszę pana, jeżeli ja mówię otwarcie, jeżeli my dojdziemy do władzy, to 80% obecnej klasy politycznej pójdzie do więzień.
Zdecydowanie.
Nie miejmy żadnych złudzeń.
Aha, to z kim pan zawrze po wyborach ewentualnie koalicję?
Po wyborach to się będzie rozmawiało, wie pan oczywiście, bo po to się weszło do Sejmu, że trzeba rozmawiać z każdym, ze złodziejem też, prawda? No, trudno, innych nie ma w Sejmie, więc się rozmawia z takimi ludźmi, jakimi są. Ale nie chcę bez żadnej konieczności, ja nie mam żadnej konieczności, żeby z tą bandą rozmawiać, prawda? Zawierać jakikolwiek sojusz.
No, otwarła się taka szansa, że do Senatu są wybory
No ale to w tej chwili niestety,
jednomandatowe. Nie ma pan apetytu na taki start?
w tej chwili Senat ma bardzo ograniczone możliwości. My byśmy chcieli zwiększyć uprawnienia Senatu, ale to się nie daje. Przypominam ludziom, którzy chcą, mnie zawsze zmywają ludzie, którzy mówią, że trzeba Senat zlikwidować. Ja mówię, to Sejm zlikwidujcie, jeżeli już chcecie. To będzie, zlikwidujcie 460 posad, prawda? I wrzaski są w Sejmie, hałas jest w Sejmie, a w Senacie jest porządek. To jeżeli chcecie coś zlikwidować, to już raczej Sejm.
Pan się powołuje często na sukces Ligi Północnej we Włoszech.
Tak.
Ona jest w sojuszu, którym zarządza, że tak powiem, premier Berlusconi. Jak pan patrzy na jego dzisiejsze kłopoty?
Tak. Ale co mnie obchodzi prywatne życie pana Berlusconiego?
No takie prywatne to nie było do końca.
Przepraszam bardzo, jeżeli pan Berlusconi by sypiał z agentką obcego wywiadu, to to jest sprawa państwowa.
To też nie wiadomo.
Jak sobie sypia, tego nie wiadomo, ale myślę, że wywiady tam właśnie najbezpieczniejsze są takie 17-latki, bo jeszcze wywiady ich nie zdążą zaangażować. Także akurat prywatne życie pana Berlusconiego mnie zupełnie nie interesuje. Facet może być dziwkarzem, może być coś tam, ważne, żeby był dobrym premierem. Ja nie twierdzę, że Berlusconi jest dobrym premierem akurat, żeby to jasno powiedzieć, ale jest rzeczą obrzydliwą, że się miesza sprawy prywatne z politycznymi.
Dziękuję bardzo. Nasz czas antenowy niestety się kończy. Dziękuję bardzo za wizytę w studio. Pan Janusz Korwin-Mikke, prezes Wolności i Praworządności, był dzisiaj naszym gościem.
Dziękuję Państwu, do zobaczenia.